Określają to, w co wierzysz. Twoje toki myślowe. Tak jak myślisz, tak wierzysz. Zrozum. Co to z tego, że ty mówisz, że ty jesteś wierzący? Jak ty nie myślisz jako, jak wierzący człowiek. To nie wystarczy powiedzieć, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Panem Jezus, Jezus Panem. Wiesz, o co chodzi? Co to znaczy powiedzieć, że Jezus jest Panem? Jeżeli ja powiedziałem w dwa tysiące pierwszym roku, że Jezus jest moim Panem, to od tamtej pory wszystkie swoje myśli zmieniam w mentalność panowania Jezusa. To znaczy, że ja dowiaduję się, jak myśli Jezus. Na czym polega panowanie Jezusa? Dowiaduję się, jak myśli Jezus. Przychodzę do Boga z moim śmietniczkiem i mówię, tato, mam śmietniczek w tej dziedzinie, a dowiedziałem się, że ty masz skarbczyk. Zamieńmy się. Ty się lubisz wymieniać. Zamieńmy mój śmietniczek na twój skarbczyk. Zrób to, tatusiu, bo ja w ogóle nie wiem, co mam z tym począć. I wiesz, co potem robię? Wkładam ręce w kieszeń i wielbię Boga. Ja swoje zrobiłem. Tak? Niech teraz On robi. Niech mnie wymieni. Następnie, kiedy zaczynam działać w danej dziedzinie, zaczynam robić dokładnie tak, jak dowiedziałem się, że jest w tym skarbczyku, mimo że jeszcze nie mam żadnej pewności, że potrafię to zrobić. Ale już to zaczynam robić. I ktoś mnie pyta z boku, jak ci idzie? A ja w ogóle nie wiem, gdzie się trzyma śrubokręt i za którą część, rozumiesz? Ale mówię, świetnie mi idzie. Zacząłem robić kroki wiary, to co dzisiaj powiedziałeś, kroki wiary. Wykonujemy kroki wiary. Jak myślę, tak jestem. Jesteś pewny tego, co utrwaliłeś w swoich myślach. Możesz być pewny tylko tego, co utrwaliłeś w swoich myślach. Wiara jest pewnością. Pewność to jest utrwalony pewien tok myślowy. To jest utrwalony tok myślowy. Tak i tak. Koniec. Tak i tak. Jesteś przekonany, że tak jest. Ktoś przychodzi do ciebie, a może nie. <laughs> No ale tak. A może tak nie jest. Ale diabeł będzie przychodził i będzie chciał ci to ukraść. A może tak nie jest. A może pomyśl inaczej. A jednak rozważ. To jest mistrzostwo świata. Rozważ inną koncepcję. Wal się. Wal się. Jest jedna koncepcja. Jest jedna koncepcja. Jedna koncepcja na jedną sytuację, ludzie. Nie ma dwóch koncepcji. Nie ma czegoś takiego, że ja mówię do swojej żony, mówię, kocham cię albo cię nie kocham. Czy rozumiesz, o co chodzi? Bo to jest bzdura, to z tego się można pośmiać. To jak w tym kabarecie Koń Polski. Marian, ty mnie kochasz czy nie kochasz? A mówi oczywiście.
O co chodzi? Diabeł chce, żebyśmy byli w tym miejscu. W miejscu szarości. On chce wszystko rozwodnić nam. A rzeczy są w duchu czarne albo białe. Życie to życie, śmierć to śmierć. Rozumiesz, o co chodzi? Dobro to dobro, zło to zło, chłop to chłop, baba to baba. Rzeczy zawsze są takie, jakie są. Nie ma innych toków myślowych. A może tak zobaczymy, a może tak. Ludzie niepewni, ludzie z mentalnością niewolnika bez przerwy chcą coś rozwalać. Porozważajmy. Co tam chcesz rozwalać jeszcze tutaj? Czy to jest jasne? To jest jasne. Tu nie ma co rozważać. Ale porozważajmy. Ja mówię, nie, tu nie chodzi. Albo najlepiej pomódlmy się, to jest jeszcze dobre. To mi się podoba. Ale pomódlmy się jeszcze o to. No ale po co mówię? A to jest jasno określone. Ale pomódlmy się. No ale po co mówię? No ale pomódlmy się, a więc się boisz. Ty się boisz, chcesz się modlić. Ale o co chcesz się modlić? Jak, jak to jest jasne, to jest jasne, to jest jak się można modlić o jasne rzeczy. Jasne rzeczy. Jasna rzecz, jakaś jasna rzecz. Jak jest napisane, nie stawajcie się niewolnikami ludzi, rozumiesz? A ktoś mówi, zgódź się ze mną w modlitwie, czy tam mam się y, z, z tą Marysią ożenić. Ja mówię, Marysia, Marysia jest wierząca. Nie no, nie wierząca, ale ja Marysię do Jezusa przyprowadzę. Ja mówię, to nie będziemy się modlić o Marysię. A czemu? Mówię, to jest oczywiste. Bo to jest inny gatunek. Ty jesteś wierząca, ona niewierząca, mówię, to się nie łączy. To się nie połączy. Ty myślisz, że się połączy. Ja mówię, to wiem, czym ty myślisz. Nie głową! Bo głowa, ona ma jasno nakreślony temat. Się nie łączy. I nie ma koncepcji rozważmy, pomódlmy się, zobaczmy. Tak? Tylko poszukajmy w innej części rzeczywistości. Rozumiesz? Jak spotykam chorego człowieka i zaczynam z nim rozmawiać, on mi mówi o swoich chorobach, to ja się nie modlę, czy się o niego pomodlić. Rozumiesz? Ja, nie, ja się nie pytam Boga, czy teraz pomodlić, mówię, czy on się, albo na wózku człowiek jeździ, jeździ na wózku, ja rozmawiam z człowiekiem, który siedzi na wózku, rozumiesz, i on do mnie zaczyna, następuje rozmowa między mną a nim i, i rozumiesz, czyli ja widzę, coś się wydarzyło, tak, coś się wydarzyło i moje pierwsze pytanie do tego człowieka, rozumiesz, to będzie takie, ale czy Pan by chciał być zdrowy? A jak to? Ale czy paraliż mam? Ja mówię, to jest do odwrócenia, mówię, to położę na Pana ręce i to może ustąpi. Ale jak to? To ja Panu wyjaśnię. No rozumiesz, no kurczę, no rozumiecie, no ludzie. Jak to się pomodlić, czy on ma wstać z wózka, no, no to pomodlić się. Teraz, Panie Boże, czy to ja, czy to ja na pewno mam być tutaj, czy to ja, czy się nie pomyliłeś? Może ja tutaj nie powinienem być. Tak, ty powinieneś być. Kogo mam posłać? Kaszpirowskiego. Ludzie.
Nawiązuje się jakaś rozmowa, z kimś gadamy, gdzieś coś dochodzi do jakiejś, jakiejś interakcji, rozumiesz? I teraz, ja się teraz pomodlę, czy mu o Jezusie powiedzieć. A o czym mu powiedzieć? Chcesz powiedzieć? O Buddzie? O Buddzie, a może chcesz przeprowadzić z nim jakąś konwersację taką inteligentną na temat, nie wiem, czym się pan zajmuje i przez sześć godzin. Sześć godzin w pociągu jedziesz, czym się pan zajmuje, a czym się pani zajmuje. Co mnie to obchodzi, czym się zajmuje, jak ty do piekła idziesz. Rozumiesz, o co chodzi? Co mnie to w ogóle interesuje? Mnie w ogóle interesuje, żebyś ty to nie... Ja, no tak, kurtuazyjnie, jak najbardziej. Dzień dobry, wiesz o co chodzi? Tak jak Jezus kurtuazyjnie, czwarty rozdział Ewangelii Jana, siedzi sobie przy studni, przy studni se siedzi. Rozumiesz? Przychodzi kobitka. Jezus mówi, byś mnie wody dała, że to kurtuazyjne było. Wiesz o co chodzi? Była kurtuazja. Po co? Bo chciał ją do nieba wprowadzić. Bo Jezus był napalony na to, żeby ludzie do nieba szli. Rozumiecie? On miał mentalność króla i chodził, dzielił się królestwem. To był król, a nie niewolnik. A niewolnik idzie, ma łeb skulony i kurtuazyjnie rozmawia. I pomódlmy się jeszcze teraz. Trzeba by na pewno nie przedłużyć tematu tego problemu jeszcze. Bo co, bo chcesz dalej być niewolnikiem, dłużej chcesz być niewolnikiem? Czemu się boisz tej wolności? Czemu się boisz wyjść na wolność? Czego się boisz tej wolności? Tam jest super. Na wolności jest super, ludzie. Na wolności naprawdę jest fajnie. Tam normalnie sobie chodzisz i się nie interesujesz, proszę ciebie, co kto o tobie myśli nawet.
Alleluja.
Widzicie, widzicie, przyjaciele, wypowiadane słowa są skutkiem utrwaleń myślowych. Myślisz zatem to, czyli mówisz zatem to, co myślisz. Wiecie, dlaczego my mówimy pewne rzeczy? Bo my tak myślimy. Z obfitości serca mówią usta. A słowami naszymi kreujemy rzeczywistość. Czyli to, co mówimy, to buduje rzeczywistość, buduje ją. A więc nasze myśli mają wpływ na rzeczywistość. A więc tak jak myślisz o sobie, tak masz na zewnątrz. A więc twoje wewnętrzne środowisko buduje zewnętrzne, a nie odwrotnie. Rozumiesz? Niewolnik ma wszystko wywalone do góry kołami. Niewolnik myśli, że to, co na zewnątrz wpływa na niego i to go czyni niewolnikiem. Prawdą jest zupełnie coś innego. Że to jego wewnętrzne niewolnictwo wpływa na rzeczywistość i tworzy rzeczywistość niewolniczą wokół niego. Niewolnik sam sobie tworzy więzienie. Niewolnik sam urządza celę swoją, rozumiesz? Ja, jak siedziałem pierwszy raz w więzieniu, to miałem mentalność niewolnika. Urządzałem swoją celę. Malowałem tą celę, człowieku. Chciałem mieć ładnie w celi. Rozumiesz? Drugim wyrokiem urządzałem sobie celę. Miałem mentalność niewolnika. Trzecim wyrokiem poznałem Jezusa. I doszedłem do wniosku, że na śmietniku mogę siedzieć. W ogóle mówię, nie będę urządzał celi, bo tutaj nie mieszkam.
Każdego dnia oczekiwałem otworzenia drzwi. Wychodzę, bo ja nie jestem stąd. Rozumiesz? Znalazłem się tutaj, ale ja nie jestem stąd. Ja tu nie mieszkam. Król znajduje się czasami w środowisku niewolniczym. Bo różne są losy życia, ale król natychmiast stamtąd wychodzi. Król tylko się rozgląda, jak się po prostu... Ojej, jej, opuszczamy lokal. Dlaczego? Dlaczego? Bo ja się tu nie nadaję. Rozumiesz? Ja się ja tu nie mogę być. Tak myśli król. A niewolnik mówi, mówi, no jakoś, przesi jakoś przesiedzimy, przesiedzimy. Ale po co przesiedzieć? Można wyjść. A to jest kwestia zmiany mentalności. Przyjaciele, jeżeli nie zmienimy swoich mentalności, jeżeli nasza mentalność będzie mentalnością niewolnika, to bez przerwy będziemy mieli piekło na ziemi. I czasami będziemy doświadczali jakichś fajnych rzeczy i będziemy potem się chwalili, a Bóg zadziałał, Bóg zadziałał. A więc masz to, co myślisz o sobie. Masz w życiu to, co myślisz o sobie. Masz w życiu to, co myślisz o sobie. Ludzie, zobaczcie, jak my musimy się zorganizować wewnętrznie. Nam nie wolno myśleć, co nam się podoba. A już nie daj Boże mówić, co nam się podoba. Teraz usiądziemy i sobie pogadamy o myślach naszych. Ja to myślę, jak ty, a jak ty tam myślisz, bracie? Ja to czasami nie chcę się dowiedzieć, jak ktoś myśli. Bo złe rozmowy psują dobre obyczaje, bo on mi powie, co on myśli, ja się będę musiał obmywać w krwi Jezusa z tego duchowego pyłu, który na mnie osiadł. Bo to osiądzie na mnie zaraz. Zauważyliście może takie coś? Czasami się ktoś z kościoła z wami podzieli tym, co myśli. I już wam ciężej. Ojej, ale ciężko. Znowu ktoś się podzielił ciężej. Ale mi ciężko jest w tym miejscu. Wiesz, czemu ci ciężko? Bo środowisko niewolnictwa z dusz tych ludzi, tak? Zbudowało środowisko niewolnictwa na zewnątrz i ty w nie wszedłeś. Wszedłeś w nie. Zauważyliście taki numer, że kiedyś Jezus wchodzi do wsi i tam jest człowiek głuchoniemy, tak? I Jezus go wyprowadza poza wieś, żeby go uzdrowić. On go za wieś wyprowadził. Wiecie, czemu on go wyprowadził za wieś? Bo w tej wsi była taka mentalność niewolnictwa, że ten człowiek nie przyjąłby tam uzdrowienia. Jezus potrzebował środowiska wiary. On mówi, dobra, a potem jeszcze do niego mówi, tylko do wsi nie wchodź. Człowieku, rozumiesz? Mówi, tylko tam nie wchodź. Nie wchodź, bo stracisz. Nie wchodź, bo tam są psy drapieżne. Zaraz ci przyjdą i ci przypomną. Co ty? Widzisz i... Znaczy, yy, jak to, mówisz i słyszysz? Jak to? Jak możesz? Jak ty możesz? Rozumiesz? Jak ty w ogóle możesz?
Ja pamiętam, robiłem pierwszą ewangelizację w swoim miasteczku i przed tą ewangelizacją siedziały takie pobożne niewiasty przed moim domem. Ja tam plakatami obwiesiłem całe miasto i te pobożne niewiasty tak rozmawiali między sobą. Teraz, mówi, to już jest koniec świata. Morderca będzie ewangelizował. To jest koniec. Teraz to już człowieku już... Dla nich ja dalej byłem mordercą. Na chwilę nie zatrzymały się, rozumiesz, przy tych plakatach. Nawet jakby nie sięgnęły. Wiecie, co ja zrobiłem? Ja swoje świadectwo napisałem i rozniosłem po wszystkich domach w Nasielsku. Rozumiesz? Chodziłem po mieszkaniach i wrzucałem świadectwo moje. Tak potrafiłem tylko ewangelizować wtedy. Rozumiesz? Ale osiem tysięcy ludzi dostało świadectwo w moim mieście. W moim mieście nie ma człowieka, który nie wie, że jestem nienarodzony z Bożego Ducha. Wszyscy się dowiedzieli. Chcieli, nie chcieli, człowieku. Nie mają wymówki. Zakwasy miałem na nogach, po klatkach chodziłem na piechotę wszędzie sam, człowieku sam. Z żoną moją też, nie wiem, czy wtedy była nawrócona, czy nie, już nie pamiętam, ale ją ciągnąłem ze sobą wszędzie do ciebie i wszystko po, po tego. Na znaczki mieli, bo chciałem to przez pocztę wysłać, ale obliczyłem, ile mnie to wyniesie, mówię, za bogato. Mówię, mówię, pójdę na kabasz. Tak? Wszyscy się dowiedzieli, wszyscy. Wszyscy. Dlaczego? Dlatego, że ja chciałem, żeby ludzie wiedzieli, z kim mają do czynienia. Ale mentalność niewolników, wielu z tych ludzi doprowadziła do tego, że mówię absolutnie, no morderca. Ale ja mówię, ale to zadałem, byłem mordercą. Nie, ty jesteś mordercą. Do tej pory ludzie, wiesz, że im lepiej nam w życiu jest, tak? Tym bardziej ludzie z naszego bliskiego środowiska, oni aż się trzęsą niektórzy. Niektórzy, nie mówię, że wszyscy, ale nie... Jak to? Ja mówię, no to co, masz żal, że mi się udało? Masz jakiś pioruński żal do mnie, że mi się udało w życiu. Mówię, bo, bo co, bo tobie się nie udało? Widzisz, niewolnik, niewolnik, on zawsze będzie widział defekt. A król nie widzi defektów. Król przykrywa defekty. Dla króla to nie ma znaczenia. Rozumiesz? Dla króla nie ma, bo to jest król, król. Rozumiesz, o co chodzi z królem? Król to król. Dla króla, dla króla to jest nieważne, czy to śmierdzi, czy nie śmierdzi. Rozumiesz? Bo on w domu się myje w Chanel numer pięć. Czy, rozumiesz, o co chodzi? To dla niego to jest, on, on odkręca wodę w kranie, rozumiesz? I on się, i tam mu lecą perfumy, to, on, to normalnie król może obejmować śmierdzących ludzi, może się przytulać do nich. To nie ma żadnego problemu z tym, tak? Dlaczego? Niewolnik będzie, o, śmierdzi, mówię, ty się umyj. Umyj się tak, żeby twój zapach, tak, zabijał smród tamtej osoby. Tak się umyj. Tak się umyj. Bądź taki wolny! Bądź taki wolny, aby zapach twojej wolności przyćmiewał smród niewoli z zewnątrz. Wtedy będziesz króla reprezentował. Wtedy.
Tak? Wtedy, wtedy będziesz nieurażalny. Wtedy ktoś cię opluje, a ty flegmę zgarniesz z twarzy, strząsniesz ręką i pójdziesz do przodu. Rozumiesz? Wtedy będziesz wolny! Jeżeli pozwolisz na to. Musisz zmieniać mentalność. My nie możemy być ludźmi, którzy mają mentalność niewolników. Ostatnia rzecz, w przypowieści Salomona dwadzieścia trzy jeden, pierwszy werset. Jest napisane tak: gdy z możnym zasiadasz do stołu, uważaj pilnie, co masz przed sobą. I wiecie, tutaj, jak ludzie czytają ten werset, to przede wszystkim zwracają uwagę, no tak, jak z możnym zasiadasz do stołu, to uważaj, żeby ci tam nie zwiódł, żeby ci tam też nie wkręcił i tak dalej. Też tak uważałem przez lata, jak czytałem ten werset. Naprawdę, ja przez lata tak uważałem. Przez lata moje pierwsze, kiedy czytałem te wersety, to było to, żeby uważać na ludzi wpływowych, tak? Ponieważ ci ludzie, nie znający Jezusa, oni będą chcieli wpłynąć na moje życie, więc ja muszę uważać w Duchu Świętym, być mądry, rozważać i tak dalej. Ale w pewnym momencie Duch Święty zdjął mi zasłonę z oczu. Poddałem się. I Duch Święty mi powiedział, co tam jest napisane? A ja mówię, tutaj jest napisane, gdy z możnym zasiądziesz do stołu. I zwróciłem uwagę na ten pierwszy fragment, że Bóg chce, abyśmy zrozumieli, że my będziemy zasiadać z możnymi tego świata do stołu. I to my będziemy dyktować warunki. On powiedział, przestań myśleć mentalnością niewolnika. Powołałem cię, abyś zasiadał z możnymi do stołu. I tu nie jeśli zasiądziesz, tylko gdy zasiądziesz. Czyli jesteś powołany, aby zmieniać rzeczywistość. Aby twoja wewnętrzna wolność wpływała na decydentów tego świata. Na decydentów, ludzie. My mamy wpływać na decydentów. Mamy, na, mamy wszystkich ewangelizować. Mamy ewangelizować każdego człowieka. Ale Bóg chce, żebyśmy wpływali na królów. Rozumiesz? Bóg chce przez nas zmieniać rzeczywistość społeczeństw. Bóg chce, żeby politycy, biznesmeni, ludzie sztuki, rozumiesz? Wszyscy ci, którzy kształtują rzeczywistość, patrzyli na ciebie i mówili: wow. A ty będziesz zasiadał z nimi do stołu. Będą mówili: zasiądź z nami do stołu. A ty powiesz, no nie wiem, czy mogę. Ale mówi, skoro nalegasz, spojrzę w grafik, panie prezydencie. Rozumiesz? Spojrzę w grafik. Spojrzę w grafik, panie prezydencie. Spojrzę w grafik.
Bo ja mam grafik bardziej napięty niż Pan. Pan zasiada z pewnymi ludźmi do stołu. A ja się nie mogę opędzić. Ja się nie mogę opędzić. Ja mam takie powołanie. Ja zostałem powołany, aby siedzieć z możnymi przy stołach. Aby na nich wpływać. Aby wpływać na nich, aby pokutowali przy swoich złotych michach. Rozumiesz? Pokutowali. Aby przy swoich złotych michach byli przekonywani o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. I żeby nie mogli ci nic dać. Halleluja. Nie po to będziesz tam zasiadał, żeby coś uzyskać. Nie po to. Nikt cię nie będzie mógł zwieść. Nikt nie będzie ci mógł nic dać. Pamiętam, jak po moim nawróceniu przyjeżdżali do mnie bogaci przestępcy i mówili, mam to, mam tamto, mam to, mam tamto. Ja mówię,